NJN, zrób fajne szoty z tego, żeby pisali XAYOO legenda, powrót, czekam na jego powrót, aby wrócił.
Dobra, elo. Kurwa, tak, wiem, że nie było streamów, wiem, nie było streamów przez 2-3 dni, wiem, XD, wiem. Ale jest na to jedno proste wytłumaczenie. Trenowałem do turniejów pik, kurwa, całymi dniami i to nie żartuję nawet. Piątego jest turniej. Już 30 godzin mam rematcha. Ta, mogę zlikować potencjalny skład. Ja, Slayprox, VYSOTZKY, Rybson i zapomniałem, kurwa, piątego. Nie, Magic nie dostał zapro na ten turniej. Tak to bym go wziął, ale no kurwa ciężko, bo to inne i kto inny to organizuje, nie? A czekaj, a nie, Olsza jest w tej grupie na Facebooku. No to chyba Olsza, nie wiem, no kurwa, ta. A kurwa, czekajcie, patrzcie to kurwa, bo to i tak się nowy miesiąc zaczął. To chyba jest rekord. 125 kurwa, godzin streama w tamtym miesiącu. I ja kurwa niby nic nie robię. Ty, co jest?
Widziałam Chopera.
No nie, to jak Kasik wczoraj wyglądała, ja myślałem, że ktoś inny na kamerce siedzi, jak tam wbiłem. Tak szczerze to bym w rematcha pograł, no ale nie ma piątki. A turniej jest za 3 dni od dzisiaj. To się no powiedzmy, że 4.
<clears throat> Dobra, halo?
Powie, żeby jakiś kretyn jeba.
Elo.
On mi w ogóle perma wypierdolił, to p***ane jest, mamon. Może odbanuje mnie przy okazji, się pogodzimy w końcu, bo ja wbiłem do niego i pytałem, za ile donata się przejedzie po pokoju, nie? I chłop i pół godziny mnie wyzywał.
O, siemka Luki. Gram w rematch? Kurwa, pewnie, że tak.
O, gra w rematch. Kasik ci pasi?
Już odpowiedziałem
No jasne.
Ona cię lubi? Czy bardziej nie?
Lukasa Stevensa, bardzo chętnie.
<laughs> Chyba nie lubi.
Ktoś mnie zaprasza, to nie umiem odmówić.
A dobra, zmienię dick.
No, Kasik zgra.
Ty siedzisz z tym jebanym idiotą.
Ja pierd... <laughs> Koniec jest szura. Czemu ty musisz mieć opinię kurwa taką, a nie inną? Dobra, piszę mu, że on cię chce przeprosić.
Wiesz, Mazurek, ile ten kanał zrobił na 90
No powiedz mu sorry i tyle i gramy, no.
Ale za co mam go przeprosić? Za to, że zapytałem go, czy się ten przejedzie po pokoju?
Tak, kurwa.
Za ile donata?
No. Tak, kurwa, no.
Wuka do niego dzwoniło i pytało, czy zrobią smak
Jesteś piękna nie jest jak
Ja to jeszcze
konfitury dzika.
drogi, konfidencie
Niewstnej.
I on miał z
Ja myślałam, że to
jebany.
tym luz.
jest jakiś odratowany
Że od Buka, bo
Nawet nie wiesz, gdzie kurwa jest
kot, który
daje mu siano za współpracę,
ulica Piękna.
bo ma ogona, a nie, że to jest taka specjalna rasa, co...
mogą się sobie z nim jajcować, a ja nie mogę?
Czemu ona mnie ogląda? Czemu mnie ogląda?
To z razem gramy?
O kurwa, <laughs> nie no proszę cię,
Może z nami zagra.
Wkurwiające, wiesz, bo i słuchaj, każdy go jebał, zawsze.
Szuras, cię kurwa nikt nie lubi. <laughs> To jest jeszcze gorzej jak ze mną.
Każdy go jebał. Za jedno pójdę zagrać, bo chcę se z tobą pograć.
Ale z Mamonem się...
No i git.
Na niego mam wypierdolone.
Kasik z jakiś w ogóle.
Farmacji, ja mam od ciebie sinusoidalny vibe cały czas.
Siemka. Siemano.
Od Paramaxila?
Tak.
To znaczy co?
Że jak się widzieliśmy, to pytał, czy wszystko w porządku, czy się lubimy i tak dalej. Ja mówię, tak, pewnie spoko. Po czym wyzywa mnie na Twitterze, że jestem paskudna i brzydka, po czym teraz mówi, że jestem ładna.
Nie powiedziałem. Ej, nie napisałem czegoś takiego, nie napisałem czegoś takiego.
Chyba Luki skądś to znasz?
Dobra.
Napisałeś tak.
Napisałem tak, ja się nie maluję na co dzień, żeby jak będzie okazja robić szał. Tak napisałem. No i fakt faktem, 4000 lajków i pół miliona wyświetleń, ale...
Cześć, ogóle.
No i mnie w komentarzach. Cześć, Kamil.
A to moja wina? To Twitter taki jest.
Spokojnie, on może kobiet nie lubić, no. Ty fajna kobitka jesteś, na chillku się nie martw.
Taki jest Twitter, Kasia, nie przejmuj się tym, nie?
Dobra.
Ej, a ty, Luki, też sobie ustawiłeś protezy w tym? W rymaczu?
Tak, jak coś Kasia, to ten.
Nie, ja cię lubię, chyba że
Mamon ma Paramaxila na mucie i jestem takim, wiesz.
Okej, pośrednikiem, spoko.
Ta.
Nie dziwię się Mamonowi, że ma go zmutowanego.
Ja nie wiem. No dlaczego niby? No, podaj jakieś argumenty.
<laughs> Nie, proszę cię, nie zaczynaj. Bo zaraz się team rozleci szczuras, no jak ty się wdasz...
A kto zaczyna? Kto zaczyna? Kasik już mnie podgryza. Jak było z tymi klipsami na suty? Też podszczypywała. Kto zaczął? Kasik zaczął. No ty zaczęłaś, tak. Podśmiechujki, że karma do mnie wróciła, jak chłop, jak byłem ofiarą napaści seksualnej przez stary chłop mnie przygniótł.
Lukisteve się pyta, czy gra z rematch. Serio? Zobaczymy.
Ale ty byłeś żigolakiem, a nie.
A ty śmiewałaś się ze mnie. Co? Z czym byłem?
Żigolakiem.
Czekaj, posądzasz mnie o k***stwo.
Nie?
Spotkałeś się z nimi, żeby dostać pieniądze?
To jest jakaś kurwa pierdolnięta?
Dobra, dawajcie tego cygu...
Parą chyba.
Ale to kurwa, co z Zugabenem?
Jezus, wiem, że, ale tłumaczę wam, że nie mam tej gry. Wy myślicie, że ja nie wiem, że...
No on nie ma tej gry. Czajcie.
Sekunda.
Może kupisz mu, kup mu Luki.
Ja na to pieniędzy nie, bo myślicie, że ja mam na to pieniądze.
No to niech zarobi, nie?
No to...
5 zł. To są obecne moje... To jest mój obecny stan konta.
On chyba jest ten, tutaj faworytem, jeśli chodzi o tak zwaną ucieczkę.
To miło ze strony Lukiego.
No jest całkiem niezły. Dobra, kupię mu no.
Powiedz Lukie może
I właśnie, Kasik, a jak tam wam się układa w związku z Remkiem?
tak wygląda.
Bo wczoraj mega dobrze wyglądałaś.
A jak
Nie wiem, co ma jedno do drugiego.
Ctrl C.
A w sumie racja. No siema, Cygus!
Dobra, teraz. Ała, ała, czekaj sekundę.
Elo!
Witam cię, mordeczko!
Dobrze, witam. Nie, ogólnie powiem tak, nie ogarniam tego rematcha, widziałem tylko, jak tam ludzie grają.
To nic, to nic, mamon też nie ogarnia.
A za co ban był?
Za taką pierdołę, no, nie wiem, czy mogę to mówić tutaj, wiesz, bo
Mów, mów, luzik, stary.
obciągałem szczotce, że tak nazwę.
<laughs> Stary, lepiej trząsy niż staremu dziadowi, nie?
No.
Włącz czat z nim?
Za.
Dobra, dawaj czata wspólnego.
Której strony nie obsługuję obecnie, no bo ja mam ten, Edge'a, wiesz? To niestety nie poczytamy se.
Aha.
O co chodzi?
Dobra, kupiłem ci, pobieraj.
A dziękuję, serduszko dla ciebie. I ile to ma giga? No.
Giga, to ty jesteś ziomkiem, mordo.
A skądś kojarzę ten głos?
To jest głos szczura.
<laughs>
To jest... Ty jesteś Paramaxil?
Siemanko, mordo.
No, tak będę robił.
Okej.
Tak będę robił i tam był jakiś...
Okej.
No dokładnie.
Czym byłby ten świat bez takich ludzi jak ty, Cygus, nie?
Bez upośledzonych masz na myśli? Rozumiem.
Nie, no ej, no przestań, przestań.
Nie no, ja jestem ogólnie upośledzony, serio.
Tak?
Teraz mówię, no.
A! No to czym byłby ten świat bez upośledzonych?
Ja mam ogólnie fasa, wiesz?
W jakim stopniu? Co masz?
Fas, czyli fas, to jest taka choroba.
Fazę?
Moja matka piła w ciąży.
A, o kur...
Jestem w niepełnosprawnym stopniu umiarkowanym, więc luz. To jest tak jak Dawid Jasper. No, bardziej jestem ogarnięty niż Dawid Jasper, co nie? Tylko też mam tak pogląd na cukierkowy świat, że tak nazwę.
Ej, dobra, masz gierę. Już. Oczywiście, że tak.
Luki Steve kolejny raz spełnia marzenie młodych streamerów.
Tak.
To jest wielki człowiek.
<laughs>
A dziękuję, dziękuję. Serduszko dla ciebie, Paramaxil.
Ty, szczura, zamiana. Brama.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Czego?
Albo nie, biegnę, biegnę, biegnę.
Czekaj.
Jedziesz, mamon, jedziesz!
A, masz za tobą gość?
Jedziesz, mamon!
Aj, my bad. Za mocno, sorry. My bad, my bad, my bad.
Kurwa mać, gra się zbugowała.
Oni trochę chyba pozmieniali też z tego, co zauważyłem, że ta piłka tak nie jechała.
Tak, tak, trochę jest inaczej, no.
O kur... Ty, szczuras, szczuras.
O kur... Dobra.
Przepraszam.
Sorry, sorry, wysajpili mnie chyba.
Kurde. Dobra. Ała, no i mnie skosili.
Jest ta bramka.
O kurwa, szczuras, broń. Proszę cię, broń. Nie no, Paramaxil, upośledzony, kur...
No kurwa! No ale jak to jest, że tu jest trzech ich przed wami?
Dobra, wypij z tej bramki, idź na obronę.
Dwa.
O kur... What?
Ja, ale nie!
Ty, nie, my bad.
Dobra, ty chciałeś się zmienić. Nie, to nie mam słów.
Ej, dobra, ale on mi z rąk wybił piłę, już podnosiłem.
Przegraliśmy bitwę, ale wygramy wojnę, tak?
Ej, dobrze było, dobrze było. Widzę potencjał, widzę potencjał, no.
Dobrze było.
Dawaj, Cygus, twoja! Okej.
Kurde. <laughs>
Okej.
Ja ale jak to jest możliwe?
A czemu on trzyma tą piłkę? Co ten? A, bo to jest bramkarz.
Bo to bramkarz jest, wiesz?
<laughs> Sorki. A, dobra.
Ej, czemu ja jestem bramkarzem lotnym? Weź ktoś... Co jest?
Ej, ej, kto broni?
Kto stał na bramce na start?
Kto stał na bramce?
Kto był na bramce?
Ej, kto stał na bramce?
Wyjechał kogoś chyba, wiesz? Nie wyjechał kogoś nam?
A.
Nie.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi trochę.
Twoja, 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 Kamil.
No mnie też, powiem ci, że mi się niewygodnie siedzi. Mam takie krzesło kijowe.
To może Luki ci kupi jakieś krzesło.
Środek, środek jestem. Masz to. Wbijaj! <laughs> Wal, on zaraz to wypuści.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj! Strzał!
Boże święty.
<laughs>
A kur... jest!
Proszę was, no. No dobra, no. Kiedyś wygramy, nie? What?
Aj, aj, aj.
Pięknie, masz.
Jest brama!
No Jezus, no!
Honorowa!
Czemu on się tu rzuca, no?
Jezu.
O no.
Seat Ibiza 1.4, a co to jest Seat Ibiza 1.4?
No to jednak 5.
Auto, aha, to nie mam.
Paramaxil, stoisz na bramie. Paramaxil!
Nie! Nie!
Mi już ręce opadły, k***a.
O kurwa. Nie no, grajmy to, no kurwa.
No nogi, nie?
Szuras, nie rzucaj się do pierwszej piłki, jak widzisz, że nad bramką leci.
Gram, gram, gram.
Czemu on we mnie Nie wiem, k***a, no. Już nie chce mi się grać.
Dlaczego zjedź na pole, idź na pole.
Strzał.
Strzela. No.
A Jezus! Ale kto?
Nie chce mi się grać, kurwa, nie chce mi się grać, ręce mi opadają. Jeba. Frajer z brązem w Lidze Legend coś od innych, co grają pierwszy raz w grze.
A możesz przestać?
Jezus. Uspokój się, Paramaxil.
Jasne, jasne, sorki.
Ja wiem, że on cię nie słyszy, ale...
Ale ja cię słyszę.
Ale reszta cię słyszy, no.
A co ta szmata się coś pruje?
Tak.
Ta.
No, grubasie będziesz coś szczekał do mnie?
Chyba kutasa dawno w mordzie nie miał.
No, kurwa, dawno gówna nie z mortadelą, co?
Dobra, potem kończymy jak coś.
Ale chłopaki, czemu się tak wyzywacie bez sensu?
Bo on ma IQ ameby po prostu, jest kurwa debilem jebanym.
No, reptilianie i w strefie 51 jedzą gówno.
Chociaż szczerze się nie powinienem odzywać, bo...
Tamten debil nawpuszczał tego, mogliśmy kutasa na tej piłce narysować, to by wszystkie złapał.
Dobra. No i po co ten pies coś szczeka, no? Mamon, zaruchałeś w końcu pierwszy raz?
Dobra, co?
Zaruchałeś w końcu pierwszy raz, mamon?
Co? Dobra, dobra. Dzięki Kasia za gierkę jak coś i dobranoc.
Zaruchałeś szmato? Nad wodą?
Ta.
Nie, spoko było, tylko wiesz, nagle toksycznie, nie chce mi się grać, to mam nadzieję, że jeszcze coś zagramy kiedyś, no.
No. Prawie, jak coś to się... No, jak coś to się odzywa.
Będziemy w kontakcie. No i git.
Jasne.
Konfidenci, mamon, mamon w wózku.
No idę oglądać twoje 5 minut, bo już tak czekam i czekam, taki zmęczony już jestem.
Cały dzień,
Dzięki HSM 1200,
Dzięki Luki za zapro.
mamon w wózku.
spoko, luz.
Wierzę, że jeszcze z Mamonikiem i z Kasiksem zagramy kiedyś.
Jakby na piłce były kutasy, to szczur by wszystko złapał. <laughs> Ja pierdolę.
Dokładnie tak. To jeszcze mordą by łapał.
Ja pierdolę.
Mamon, mamon w wózku. Konfidenci.
Czemu ja zostałem sam na Discordzie? To przez ten filmik, czy co? <laughs> Okej, XD. O, tutaj. Puściłem filmik. I wyszedł. O k***a, to jest u niego na kanale, na YouTubie. No i co?
Trochę to. Ej, to. Idziemy na MC.
Jak mam to...
Daj spokój, idź se z Paramaxilem posiedź.
O kur...
Oglądaj z idiotami jakieś rzeczy, co mnie obrażają.
Co kur...
To się bardziej opłaci, to nie ma problemu.
A, to klasyk. Ja mam takiego operka w życiu. Każdą ekipę muszę rozjebać. On ma twój stream na drugim ekranie i sprawdza wszystkie twoje ruchy, kurwa XD. Ja pierdolę, XD. No to XD. No pod siebie, pod giry, no. Tu. O kurwa, nie tu. O ja pierdolę. O kurwa. Nie tu, nie tu.
Aj, nie da się, jak jest ten gówno takie.
O.
Nie uwierzysz.
Leciałem całą noc. Na pingwinie pewnie mniej?
Pokłóciłeś mnie z Mamonem.
Nie wiem. Przepraszam! Przepraszam!
Nie, no nie chce mi się Lola.
Nie no, luz, Cygus, luz, luz, luz.
Naprawdę nie. No ale...
Nie, stary, to moja wina, ja cię przepraszam jednak. Powiedz mu, co to nieprawda? Nie no, poniekąd to jest prawda, bo puściłem twoją nutę z YouTube'a na swoim streamie i się Mamon na mnie obraził.
No i... No... Ale... Kurde, bo to moja wina, przepraszam, bo to... Ja miałem...
Dobra, hopie, ogarnij się, k***a, to nie jest twoja wina.
Ale nie, bo widziałem, że VYSOTZKY tam poleciał już, jakby to już chyba się go nie uratować nie da.
Potem widziałem, że zaczął na rulecie kręcić na tym, na Kiku.
No też kręcę. Tylko off stream.
No to szanuję, że off-stream jakby, żeby nie bez hazardu, co nie?
Dodałem ci do na Twitter. A, ty nie obserwujesz, więc się nie dodam na...
A, no. A na przykład skrzynki?
Jakby,
A skrzynki co, git?
Ale dam ci tutaj uprawnienia.
Czy chuj?
nie, no dla mnie to kij jest, co nie, jakby.
O, to kurwa.
Dla mnie, ja kiedyś, owszem, przyznaję się, że ja kiedyś chciałem pisać współpracę ze skrzynkami na początku, jak miałem z Twitchem, ale no dobrze, że mi nie przyjęli, co nie? W
Też kurwa.
A jakbyś dostał deala, to co?
każdym bądź razie, no bo
No nie wiedziałem.
nawet jakbym dostał deala, to nawet bym go nie chciał teraz, na obecną chwilę, a wtedy jakbym dostał deala, no to chyba bym popłynął.
Też tam mam włączone, więc spokojnie robię ale zobaczę. Zapomniałem
Dzisiaj by była reklama.
No chłopie,
Bo
kurwa.
ale za skrzynki to sobie kupisz G-klasę, nawet kupisz sobie z 5 G-klas.
ale, no dobra, no ale to wiesz, mogę normalnie też kupić, co nie?
A już poszło
Co prawda dłużej mi to zajmie, ale mogę jak Gino ci dorobić normalnie, w normalny sposób, co nie?
No nie, no wiadomo, przecież Ginold kurwa to wcale, człowieku, chłopie, on to jest święty kurwa, <laughs> Jezus Chrystus, kurwa, Twitcha.
Ale, a powiedz mi tak szczerze, da się z tego wyżyć?
Z Twitcha?
Tego Twitcha?
Chłopie, ja dokładam tego biznesu. Człowieku, ja chodzę do roboty, kurwa, od 13 muszę do roboty i potem stream kurwa, wieczorem.
Powiem ci, że ja bym wolał chodzić do roboty, niżeli tak siedzieć ten,
No kurwa, wiadomo, że tak.
bo no jednak z roboty więcej pieniędzy będę miał, wiesz.
Dobra, nie komu tak, no nie, no dobra, kurwa, bo cię troluję teraz, no. Da się wyżyć, no. Da się wyżyć.
Aha.
Da się wyżyć.
Czemu mnie okłamałeś?
<laughs> Nie, po prostu sobie żartuję, no.
A, okej, no dobra.
Tak wygląda powiedział.
Ej, dobra, no nie złość się na mnie. Dobra, a co z tym? Aha. On streama skończył. No to XD.
A to on się obraził? Naprawdę?
No tak, no. No to jest.
Bo nie. Co ci wysyłają to? Mogę do ciebie bić? No, na streama?
Coś tam bijaj.
Czy pani ojciec był gejem? O nie. <laughs> Podryw roku.
Nie.
Bo nieźle musiał loda zrobić, żeby taką niewiastę produkować. K***a, spaliłem!
Siema, jest Ortix.
Ej!
O, siema.
A w ogóle witam pana Ksaja.
Siemanko.
A właśnie, chciałem się zapytać cię, Xayoo.
No.
Ten, kiedy powrót na Twitcha?
A chuj cię to obchodzi.
Czemu tak niemiło?
Nie gadaj mu tak, kurwa.
<laughs> Żartuję, byku. Ja sam nie wiem, wiesz? Ty się dobrze trzymałeś chyba z Rybsonem. Wyjebał się na ciebie, nie?
Siema. Nie, no Rybson się mnie nie wywalił. Znaczy, to tylko widzowie Rybsona są tacy niemili.
O, proszę. A na mnie się wyjebał.
Widzowie Lukiego i Xayoo to aniołki.
Ale u Rybsona cały czas ciskałem, tam się takie gówno odpierdala ostatnio.
<laughs> Xayoo pisał do Aha.
Nie pisał. To fake.
Nie pisałem, to jest pomówienie, kurwa mać. Ludzie, trzymajmy się faktów, jestem kurwa groomerem.
Z Davidem.
Kiedy prawko robisz? Nie, ja.
No jak wyleczę zeza, no na razie muszę prywatnie 2 koła.
O sporo.
Teraz skąd ty masz tego zeza w ogóle?
No, z pasa. Z tej choroby.
Zostało ci?
Z pasa?
No. No nie wiesz co, no tłumaczyłem wam, że pas to jest choroba po alkoholu.
A kurwa mać.
No.
Pas atak.
<laughs> Pas atak, tak.
<laughs> Z pasa. Okej.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
No
Ej, Luki,
Jak ja jestem
nie.
daj na operację Cyganusowi.
głupi, kurwa.
Nie, nie wysyłaj, stary, wszystko. Ja nie mogę mieć pieniędzy, ja stwierdziłem, że teraz wszystko, co mam z donate'ów, stary, to wywalam na cele charytatywne, serio, bo jak miałem...
No co ty, pojebało cię?
Nie, no naprawdę, bo ogólnie ja jak mam pieniądze, to mi odwala.
To oddaj mi, kurwa. Nie, nie ma twojego kanału, ty co jest? Chyba musisz mieć maszynę czasu, żeby zajrzeć na ten kanał?
<laughs> Maszyny czasu? <laughs>
Co ty gadasz?
Co robiłeś fajnego dzisiaj?
Grałem se karmą, kurwa. I wymyślałem różne żarty o Zdzichu.
A ja właśnie chciałem kiedyś zawsze z tym. O, dziękuję za ten.
Majster. Za co, kurwa, jak nie masz streama, chłopie?
I Lamen Dios, dziękuję za jednego cheera. Nie no, mam streama. Boże, jestem głupi.
Streama, chłop.
Wyłączyłem OBS-a przez przypadek. Dobra, jestem głupi. Przepraszam, jestem pośledzony, już włączam. Ja lubię.
Jaki masz tis, Cygus?
A
Co ma?
Tis. Jakie masz herbatki?
Jaki? A, Tis.
co to jest?
Tea, Tea.
Ta? Herbata?
<laughs> Tia.
<laughs>
Ja nie piję herbaty, co nie?
<laughs> Masz tisa. Ej, Cygus.
No.
Co oglądałeś, jak byłeś młodszy?
Dobra, ja się idę oddać za dwóch.
Co oglądałem, jak byłem młodszy?
Ja na przykład ciebie oglądałem, jak byłeś młodszy.
No YouTube'a.
<laughs>
Nie, chyba nie mogłeś, bo nie występowałem w internecie.
Ja co oglądałeś szczerze? Na czym się wychowałeś?
No ja się wychowałem na Bladim.
Na Bladim.
No.
Uuu.
Na Bladim, na Disowskim, ale potem wyszła ta Pandora i przestałem go oglądać.
<laughs> A kogo oni ten zmajcili?
No, tam Disowski pisał niestosowne rzeczy tam do jakiejś typiary.
Uuu, skurwiel.
Mając żonę i dziecko podobno. No.
No, no, no. To niesłusznie. Nie zachował się zbyt w porządku, co?
Nie no, ogólnie mi tutaj też piszą o ten, ale ja nie oceniam, co nie, to jest jakby twoja sprawa i tyle.
A co piszą? Nic, chłopie, to jest fake, kurwa.
Nie, znaczy, nie no, no wiesz, no, nie było sytuacji, gdzie tego nie usłyszę, no ale nie uważam nic na ten temat, co nie, jakby.
A jesteś wielkim fanem Bladiego? Jak jest twój ulubiony, kurwa, ten youtuber, streamer?
Nie no, mój ulubiony streamer?
YouTuber, streamer, YouTuber slash streamer. Jeden najlepszy, najukochańszy.
YouTuber slash streamer?
No.
No to takiego nie mam.
Dobra, daj top 3, daj top 3.
Numer 1 Gucio, numer 2 Bloody, bo zawsze rozśmiesza. W sumie mi tak zostało chyba.
Kogo, kurwa?
No ogólnie jest śmieszny.
Okej.
A numer...
Cygus jest jakiś upośledzony.
No jest.
No proszę cię, przestań, kurwa, no. Dobra, numer 3, no.
Nie wiem, no nie mam tego numer 3.
No znajdziesz kogoś.
Z obecnych to...
A Xayoo nie oglądałeś nigdy?
Xayoo oglądałem.
I co, nie lubisz go?
Kurwa.
Słynną akcję z zębami oglądałem u Xayoo.
Z zębami, kurwa?
Z zębami?
No nie pamiętacie, jak zaczęli spamować temu? Mikrocypkowi zębami na czacie?
No to Jasperowi.
Typkowi?
Albo Jasperowi, nie wiem, któremuś tam z nich, bo tam była święta trójca, Bagieta, Dawid Jasper i Mikrocypek.
A, no, pamiętam tego streama.
I potem, no.
A, no tak. Stary XAYOO. Dobra, daj mi moda, Cygus, ja ogarnę ten czat u ciebie.
<laughs> Wiem, o co chodzi.
Nie, bo się boję, się boję.
No ale przecież Marcin to jest partner Twitcha, chłopie.
<laughs> Czego ty się boisz, chłopie?
To jest jeden z największych streamerów ever.
Bez kitu.
Nie, no się, raz że się boję ten, a dwa się boję o to, że zaczniesz banować osoby bez sensu. Wiesz, oni se...
Okej, dobra. Zgłaszam twój kanał w takim razie na Twitchu.
Bo ty, ja wiem, że ty byś teraz powiedział taką znaku, że ja będę musiał do drugiej w nocy ten, odbanowywać osoby.
To fajnie, fajnie, że mnie masz za takiego, no. Super.
Ja uważam, że każdy jest równy i to że wiesz, że jesteś ten, to nie należy tak.
Będziesz zrównany, kurwa, z ziemią, jak cię spotkam. Masz od razu kontrolniaka. To co gadałeś o mnie.
Ej, no czemu tak? Ale co o tobie gadałem?
No nie, kurwa, nie udaję głupa, ty.
Ale co gadałem? No wiesz, no jak mi nie podasz argumentu konkretnego.
Dobra, słuchaj.
Chłopie, ale ci ciska, kurwa, jak szmatę.
Wyjebane. Wyzywam cię, kurwa, na walkę. Przyjmujesz, czy jesteś pisą?
Nie. Jestem Nie no, ja...
Dobra, Cygus, ja sobie robiłem, kurwa. Rybson mi wysłał, żebym cię wyzywał, wysłał mi stówkę, kurwa.
No ja wiem, stary.
Że mu dawał ksaja i cię wyzywał. Rybson lol kazał mi wyzywać osobę niepełnosprawną za pieniądze.
Jak ci wysłał? Ja wiem, że mi oko lata jak słońce wokół ziemi. No to Marcin, przecież ty wiesz, że jestem upośledzony, co nie?
Ej, what?
Okej, nie wiedział. O
Pokazała.
Sorry, sorry, Cygus.
kurwa, ty z babcią mieszkasz?
No mieszkam z dziadkami.
No to szacun, stary. Ja też.
Ej, wysyłam ci dychę właśnie, przepraszam, stary.
No. Nie wysyłaj, stary, nic. Możesz mi dobrze wyjść.
Dobra, dwie dychy wysyłam, bo ty jesteś taki skromny jeszcze.
Nie chcę, stary, naprawdę.
20 koła ci wysyła właśnie teraz.
No dobra, to nie wysyłam.
A, to jednak nie.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, dziękuję. Ale ogólnie widziałem tam u Szklanej kiedyś, że ty, XAYOO, jesteś dumny z tego, chociaż z suchara.
Suchara, jestem dumny.
No.
<laughs> Cisłem go, żeby się bardziej starał, bo powiedziałem, że ma ogromny potencjał.
<laughs>
Zadymka.
Dobra, skrzydełko z kurczaka, dobra.
O kurwa.
Zjadłeś coś kiedyś?
<laughs>
<laughs> Nie no, ja ogólnie jem adekwatnie do swojej masy, czyli ważę 36 kg i czyli jem
Ile kurwa Sliper
Czekaj, czekaj, kurwa. Co kurwa? Ile ty ważysz?
no 36 kg.
A ile masz wzrostu?
1,63 m. To wszystko przez tą chorobę. Ja tylko miałem sytuację, że jak byłem mały, to wpadłem dupą do kibla.
No, o.
Uuu, uhu.
Uhu. I co?
Szkoda, że nie na mnie.
<laughs>
Albo miałem sytuację, gdzie biegłem do kibla, bo już wiecie, już było ten i przy szybkiej pozycji, obrocie, ściąganiu spodni, zamiast do kibla trafiłem gównem obok.
Ty, co?
Co?
No, to słuchaj mnie, a nie się śmiejesz, dziękuję. Miałem sytuację, gdzie szybko do toalety biegłem, bo już ścisło, już mi wychodziło.
No.
I podczas skrętu, wiecie, że ściągnąłem spodnie i szybko chciałem usiąść na ten, podczas tak się zamachłem i mi wypadło i obok kibla.
No.
<laughs> Obok kibla, zamiast do kibla to obok trafiłem.
Kurwa, lucky, nice try.
A czemu ty nie masz k***a w followach k***a, ani mnie, ani Ksajka?
No.
Uuu.
Ja leciałem ten.
Ej stary, to idź sobie z Grandim pogadaj k***a.
Ale czekaj, bo widzisz, że mam tylko w obserwacjach osoby takie, nie wiem, jak to nazwać.
Z RP, no widzę.
Wypierdalam cię z Xi generalnie.
I masz
No, ja nawet tam nie
Sorry.
Twitchownię, która <laughs> montowała filmy bagiecie, k***a, jest nawet fuga.
byłem. Ja mam teraz pytanie do Marcina, takie moje.
Uuu, uuu.
Czemu, skąd ta niechęć do streamowania?
No chłopie, przecież nie da się z tym czatem, kurwa. Widzisz, jak oni demotywują, wyzywają tylko.
No mówię właśnie.
Dobra, przegląd Twitcha.
Nie, nie.
No tutaj Izak, top 1, wiadomo, XD.
Zapytaj mnie o to.
No, Gucio ekstra.
O nie, nie pytaj mnie o to.
Next, no super, super, super fajnie.
Nie, nie, nie.
O, fajnie, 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 ekstra, super fajnie.
Nie mam stary do ciebie ten jakby to są, wiesz, luźne te...
No wiecie widzowie, ja mało streamowałem, więc dlatego Mamon jest nade mną. Boże święty, Mergani jak
No spoko.
Ej, no czemu tak mówisz?
spot. What the hell?
No
O kurwa, ale fajne zdjęcie.
<laughs> A, okej.
Ja taką butlę dostałem na Uro.
Dobra.
Od moich ziomali, bez kitu.
Masz na jakiś sposób?
No widzicie, k***a? Ja mam sztamę z Piotrkiem. Admiral jakiś.
Pytałem się ogólnie, jaki jest klucz do zostania streamerem.
O, kluczem jest Marcin.
No.
widzisz na przykład tak, Luki odpalił Jump Kinga, nie odzywał się i odpierdolił ten i rejpy z Harry'ego Pottera, a potem zjadł moje gówno i został streamerem.
No.
Chyba przez jelito do serca z widzów na to wychodzi.
A propos Jump Kinga to właśnie dzisiaj nie graliśmy, to sobie zagram.
Dawaj, odpalaj teraz.
No ja postawiłem cele po tym banie, że nie będę się, tak jak większość Twitcha, nie będę szedł w topowe gierki, tylko będę streamował to, co ja lubię, no i
Kurwa, już jasne robię.
Jakie topowe gierki?
będę...
Nie ma topowych gierek, gierki odeszły do lamusa, kurwa, nikt już nie gra w gry, jesteś jebanym nerdem jak grasz w gry, to jest tylko randeczki i IRL. Ale szczerze, Pasza Biceps zajął, kurwa, granie w gry. Bo dopóki wygrywali coś tym Virtus Pro, to ludzie, o, chcę zostać sportowcem, oglądam Xayoo, bo on zarabia z grania w gry.
Ale na tym się Izak wybił. Jakby nie Virtusi, to Izak by do Lamusa poszedł.
To nie tak, że on się wybił na historię o Dziku? Ej, czy to nie jest tak przypadkiem, że Izak stworzył WK Dzika?
Oh shit.
Nie.
Możliwe. Ej, zmutował się Cypson, Cygus.
No, zapytaj się,
No wyjebano ananas, kurwa, ma 300 widzów, FIFA Rafa, kurwa, Rajd od Włodara i wyjebano już na starych kolegów.
sami macie na nie content, więc czy Lukiego, może czy zapytać Ksaja.
On wygląda jak ten.
A, rewolucja Twitcha.
Jak ten ziomek z SCP.
Właśnie jak ty, Luki, masz na imię?
Łukasz.
To miło mi, Jakub jestem.
Fajnie. Łukasz Stefan, dlatego nick taki lukistowy.
Ja nie.
A drugi masz, no drugi masz Stefan, tak?
Tak.
Ja na przykład nie mam drugiego, bo...
No nazwisko mam Stefan.
Aha, no to ciekawe.
<laughs> Ale ci pocisk, kurwa. Wyśmiał cię jak taka peta jeba.
Witajcie moi nachajsjani.
O, właśnie sobie puszczę.
Ja.
Kurwa jebana, czemu to puściłeś do końca? Wiedziałeś, co to jest.
3 sekundki tylko, no.
Słuchaj, bo to jest jeden telefon i ja mówię tak, nie? Bagieta, Luki no more. Ja nie uważasz tego za pojebane, że mieszkając 3 lata z chłopem pod jednym dachem, widzieliście się z 10 razy i nie nawiązaliście żadnej relacji? Just asking.
No w sensie, no, nie wiem, to on się odciął, bo on z nikim nie gada już.
Jak nie?
Przecież ty kurwa, <laughs> jak młody wychodził do kuchni, jak chciałeś się wyszczać, to pewnie siedziałeś z łukiem przy drzwiach, <laughs> tylko czekając, aż się dopożył się.
<laughs> Tak, kurwa, cię pojechał chyba, kurwa. No właśnie to był jedyny moment, kiedy się widzieliśmy i mówiliśmy sobie ten, elo.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Że młody był w kuchni, a ja do kibla szedłem. O, elo.
A nie, ten zrób fajne szoty z tego, żeby pisali Xayoo Legenda, powrót, czekam na jego powrót, aby wrócił. Ja już spieram.
Spoko, elo. Dobranoc.
Papa legendo.
Dobra, też tam. Dajcie hosta, Cygus.
Dzięki, yo.
Dzięki za dzisiaj, dzięki za suby, bitsy, donaty, followsy, pisanie, nie pisanie. Dobra, elo.